Witajcie, z tej strony Hodowla ZdW. Jesteśmy dzisiaj z filmem z 13 września i dzisiaj przedstawię Wam stan hodowli na wrzesień. Ale fajne niebo. Także przejdźmy teraz do hodowli. Jako pierwszego widzimy tutaj samca srebrnego belgijskiego. Tak się on tutaj prezentuje. Pod nim mamy kolejnego samca srebrnego belgijskiego, trochę mniejszego. Tutaj mamy samca brązowego belgijskiego. To jest największy samiec w całej hodowli, waży 8 kg. I tutaj mamy samczyki mieszańce srokacza niemieckiego. Tutaj tak samo samczyki. Tutaj mamy 4 srebrne Belgii. Tak się one tutaj prezentują. Było ich 6, ale niestety dwa padły, nie wiadomo czemu. Możliwe, że to jest związane z tą samicą, która tutaj jest. Dlatego, że ona wcześniej miała również tylko 4 młode. Tylko 4 przeżyły. Nie wiadomo. Tutaj mamy 8 Belgów brązowych razem z samicą belgijską. Tutaj wszystko są czyste Belgi. Albo brązowe, albo srebrne. Tutaj mamy dwa samczyki mieszańce srokacza niemieckiego. Przejdźmy teraz do samic. U samic mamy dwie samice. Jakby taki cały okaz największy w całej hodowli z takimi uszami dużymi. Samica srebrna belgijska. Tak się ona tutaj prezentuje. No nie mieliśmy takiej samicy <laughs> z takimi uszami dużymi. Tutaj mamy samicę drugą już srebrną belgijską. No i tutaj standardowo kury i kogut. Także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale i widzimy się w następnym filmie.